Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi prawie przeterminowanymi jajkami. Tym razem będą to Kinder Niespodzianki. Zapraszam. Zapewne zastanawiacie się, Astrid, co ci odwaliło, po co ci Kinder Niespodzianki, przecież tam nic ciekawego nie ma. No okej. Ale tym bardziej, że jest to różowa, 50-roczna, w sensie <laughs> 50 lat chyba Kindera to jest, na rocznicę. No i tak się składa, że w środku prawdopodobnie znajdują się jakieś figurki z Miraculum. No i że ja tam kiedyś to oglądałam, no to stwierdziłam, że a sobie kupię, może wypadnie mi czarny kot. No i poza tym chyba dostępne są również kindery z Bentena. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się tymi różowymi kinderkami. A więc mamy tutaj Kinder Niespodzianka, 50 właśnie to lat, do marca, <laughs> ostrzeżenia, jakieś badziewia. Nie ma na co tam zwracać uwagi, więc po prostu obierzmy to <laughs> z tego czegoś. Łop. O, jest pomarańczowa. Z tego co wiem, to jeśli jest pomarańczowa, to sorry, głodna jestem, to w środku prawdopodobnie znajduje się zabawka z tej serii takiej limitowanej. Jak zjem, to zobaczymy.
A few moments later.
To nie był dobry pomysł.
A few moments later.
Okej. A więc otwórzmy to i zobaczmy coś w środku. <laughs> Aha. Jezu, myślałam, że to jest coś niezwiązanego z Miraculum. A tak się... O! Jak słodko. O, jak ładnie. Ślicznie. Ciebie chciałam mieć. A mam Chloe, której można czesać włosy. No dobra. Więc poskładajmy ją. Okej. Więc mamy Chloe, która wygląda śmiesznie. Ma jakieś, kurde, rajstopy, <laughs> nie ma butów. Tutaj jest jakiś grzebień. Można jej czesać włosy od tyłu. Super! To jest taki, wiecie, takie, wiecie, takie coś.
Nie wiem, jakim cudem te włosy miałyby się w jakiś sposób potargać, ale dobra. I dostajemy taki właśnie torebko grzebień. Okej. Mamy Chloe. Nie narzekam, przynajmniej coś z Miraculum. Nie ma co narzekać, wiecie? No i dobra, bierzmy się za tą drugą i ja poproszę naprawdę czarnego. Wow! Wow! Co tu się stanęło? Wow! Naprawdę nie wiem, o co w tym chodzi i dlaczego to jest jakieś podejrzane, czy też jakoś mega stare, ale tego nie będę jeść. No i tutaj prawdopodobnie nie mamy nic Miraculum. Prawda. Czyli w tych pomarańczowych są te z Miraculum, a te żółte nie. Ale to jest naprawdę podejrzane. Czemu to jest takie dziwne? Nie wiem. Wygląda jak jajo dinozaura, a nie kurde, Kinder Niespodzianka. I dostałam jakiegoś lemura.
Wyginam śmiało ciało, dla mnie to?
Ja bym chciała jaszczurkę. Dostałam lemura. I co się z tym robi? Tu się wkłada to, tu to i mam lemura. Nie wiem jak wam, ale mi się bardziej ten lemur podoba. <laughs> No ale dobra, mamy Chloe. Coś więcej mogę... <laughs> Obydwa są żółte. Jest takie śmieszne. No nic. Przynajmniej coś w Miraculum, prawda? Może jak znajdę, to jeszcze kupię. Zobaczę. To prawdopodobnie coś powinno robić, ale co to ja nie wiem zbytnio. A, po prostu to jest taki bryloczek. No nic. Mam szczerą nadzieję, że wam się podobało. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!